Cześć, tutaj Ania. Zanim zaczniemy, mam dla Was zadanie specjalne. Słuchając piosenek dzisiejszego odcinka, dajcie znać, czy jesteście w stanie zgadnąć, którego uczestnika Dzikiego Ucha ulubioną piosenkę właśnie słyszycie. Czy jest to może Aga Boruch, Wiki Boruch, Zuzia Tymińska, Antek Sikorski, czy też Kubson Tołkaczewski. Dajcie też proszę znać, jakie są Wasze ulubione piosenki ostatnich lat. Nie zapomnijcie też zajrzeć na Facebook, Instagram, TikTok, Twitter i Patronite Dzikiego Ucha. Witam wiosennych <laughs> Monikę i Leszka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się macie, dorośli?
Wspaniale.
Dziękujemy, bardzo dobrze.
Dzisiaj usłyszycie ulubione piosenki waszych dzieci. Piosenki pochodzą z ostatnich kilku lat. Sprawdzimy nie tylko, czy słyszeliście je wcześniej i czy znacie ich tytuły oraz wykonawców, ale będziecie również odgadywać, czy piosenka jest ulubioną piosenką waszego dziecka. W waszym przypadku sztuk dwie, <laughs> Wiki oraz Agnieszka.
Myślałem, że nic gorszego od polskiego rapu mi się nie trafi, ale... No dobrze, zmierzmy się z tym.
Dawno dzieci nie ma w domu, no ale może damy radę.
Przypominają, że żyją i uciekają.
Nie, ja coś tam jednak kumam z tego, co oni słuchają. Dobra, zobaczmy.
To zaskakujący temat, ale ekstra.
Chcę dziś zwojować cały świat. Idę już krakowskim, zbliżam się.
Ja powiem szczerze, że pierwszy raz tę piosenkę słyszę. No. Także...
Świat szybko wiruje, a ja pewna jestem, że wzięli, zamknęli.
Dziś mój ulubiony klub.
Pod drzwiami ludzi tłum już nie zabaluje tu.
Nawet nie wiem, kto to śpiewa.
Nie, ale fajna piosenka.
Ty wiesz?
Leci już, na blacie gruby kurz, a my nie zatańczymy tu.
Chcemy otworzyć ten klub. To jest ekstra.
Kojarzę ją, kojarzę ten głos. Nie pamiętam, jak się nazywa.
Fajna piosenka, ale nie wiem, kto śpiewa.
Słyszeliście ją wcześniej?
Nie.
Ja, tak jak powiedziałem, pierwszy raz słyszę.
Kwiat jabłoni to nie jest piosenka raczej Kubsona.
Znaczy, no posłuchamy dalej.
Czy to był Kwiat jabłoni? Tak, okej. Ale tytułu nie powiem. No i to na pewno nie jest piosenka Antka.
Nie wiem, co to jest. Przepraszam, nie pamiętam. <laughs>
Wzięli, zamknęli Ulubiony klub.
klub.
Nasz ulubiony klub.
Mi klub, ale zaliczamy. Pięknie.
Lubię bardzo, ale akurat no nie umiem powiedzieć tytułu. Nie kojarzę akurat tego kawałka.
Okej, tytuł to Wzięli, zamknęli mi klub. Jest to Kwiat jabłoni?
A, to Kwiat jabłoni.
no
Oczywiście, że to jest Kwiat jabłoni. Kurczę, przecież...
Dobra, mogłem sobie dać jeszcze chwilę.
Znaczy Kuba był ostatnio na koncercie Kwiatu Jabłoni, więc to wiem.
Znam, ale nie słyszałam tej piosenki.
Kojarzycie w ogóle Kwiat Jabłoni z czegoś?
Tak.
Tak, zdecydowanie.
Nie pamiętam tytułu. Śpiewaj.
No tak, śpiewaj.
Jacek zaraz zaśpiewa.
Nawet ostatnio słuchaliśmy sobie teledysków na YouTube Kwiatu Jabłoni. Byli u nas znajomi, którzy to bardzo lubią i faktycznie myśmy to katowali. Ale aczkolwiek myślałem, że to jest ktoś inny.
Dziś
Tak.
Nie, już.
Tak.
Pójdę.
Tak.
Pójdę spać, jakoś tak.
Dokładnie tak. To jest super kawałek.
Znam zespół, znam ich piosenki, trochę głupio, że ich nie poznałem od razu.
Tak.
O, mój mąż jest fanem.
Zwłaszcza ojca.
Ojca Kuby Sienkiewicza. <laughs> Nie, lubimy, bardzo lubimy.
Znaczy fanem muzyki.
No tak.
Sienkiewiczów ogólnie, bo w służbie zdrowia nie byłem pod opieką pana Kuby.
Czy jest to ulubiona piosenka Zuzi?
Według mnie nie.
Chociaż Agnieszka lubi Kwiat Jabłoni, ale...
Ale te, nie wiem. No
posłuchamy dalej.
Czy jest to możliwe, czy nie
jest możliwe? Wiesz, tak się zna dziecko.
Niekoniecznie
Ja nie kojarzę z naszymi dziećmi tej piosenki.
Choć jeszcze raz powiem, że mogę podejrzewać Agnieszkę.
tak,
Widzisz, wspólnymi siłami.
Wspólnymi siłami, tak, ale lubimy. Pozdrawiamy Kwiat Jabłoni.
Dokładnie.
Kuba jest człowiekiem renesansu. Może lubić wszystko, wszystko jest możliwe.
Oczywiście, że tak.
Nie, nie jest możliwe.
Ja bym tę piosenkę z Agnieszką kojarzył.
Mhm.
Jeśli to jest ten zespół, o którym myślę, to...
Do Kuby pasuje, ale nie wiem kto.
Nie, nawet nie domyślę się dzięki tekstowi, jaki to może być tytuł.
Może nie tyle będę strzelał, ale czy to jest Imagine Dragons?
Crawling Back to You, ale nie wiem jaki tytuł jest.
Nie, to zespół.
Nie, to no, gdzieś tam Imagine Dragons.
Zespół to dla mnie, nie wiem. Imagine Dragon?
Fajny numer. Chociaż nie jestem pewien, czy to nie jest One Republic? Nie, to nie jest One Republic.
No znany kawałek.
Poddajemy się chyba.
Ja kompletnie się poddaję. Nie znam, nie wiem.
To nie będę z Agnieszką tego kojarzył, aczkolwiek wiem, że ten zespół, o którym powiedziałem, to lubi.
I co bardzo mnie cieszy, Nigdy tego nie słyszałem. W sensie, bo zawsze mówimy, że słyszeliśmy, znamy, ale nie wiemy, kto to śpiewał.
Nie wiem, kompletnie.
Nie, nigdy tego nie słyszałem.
Też jakoś nie.
To nie wiem, kto to jest. Mam wrażenie, że to gdzieś słyszałem. Nie, no nie będę zgadywał, poddaję się, nie mam pojęcia, kto to jest.
Okej, piosenka nazywa się Do I Wanna Know i są to Arctic Monkeys.
O nie, to nie, to nie. To...
No to też kolejny zespół.
Ale czy nie można <clears throat> pomylić tych dwóch zespołów?
Słyszeliście wcześniej?
No, czy ten utwór zdecydowanie i to pewnie kilkanaście razy, ale...
Arctic Monkeys to było na w jakimś dzikim uchu.
No nie pierwszy raz słyszeliśmy. No fajna piosenka.
Ale nie wiem, dlaczego pomyliłem ten akurat zespół. Aż muszę to jakoś porównać, czy ta muzyka nie jest rzeczywiście...
Czy miałeś prawo pomylić?
Tak, czy nie jest rzeczywiście podobna.
Damy znać.
Wydawało mi się, że właśnie te arktyczne małpki to były żywsze z tych kawałków, co kojarzyłem.
Znaczy na pewno nie słyszałem tej nazwy zespołu, jak mam być szczery. Fajny numer. Na pewno go gdzieś słyszałem, ale nie znałem nazwy zespołu, więc bym nawet nie zgadł.
Ładny.
Ładna, tak.
Tak.
Pierwsze co się skojarzyło, że...
to też jest Agnieszki.
<laughs> Tak, to jest Agnieszki zespół też.
Bardzo fajna, wydaje się, muzyka. Nostalgiczna na początku, bo nie dotrwaliśmy.
A to ci, co śpiewają w tych strojach małp?
No, mogę odpowiedzieć na to pytanie. Nie, to nie jest ulubiony kawałek Antka.
Według mnie nie.
Może tak być. Nie wykluczam. <laughs> Ale zobaczmy, co będzie się działo dalej.
Czyli nie Kubsona.
Na razie nie. Nie, ale muszę wszystkie usłyszeć.
Czy ja już mówiłem, że jest człowiekiem renesansu?
Tak.
Może być.
Mogą być wszystkie.
Ja się najbardziej skupiam na tym, czy to jest Antka, czy nie.
Rodzaj muzyki na pewno z Agnieszką.
I okaże się, że wszystkie piosenki będziemy kojarzyć z Wiktorią albo z Agnieszką.
Good for you, I guess you moved on really easily. When you said that you wanted to give me the world. Working on yourself, I guess the therapist I found for you, she really helped. Well, good for you, you look happy and healthy. I lost my mind, I've spent the night crying. Yeah, I guess good for you.
Nie wiem kto to, nie zielonego pojęcia.
Nie mam Jakaś współczesna Nena.
Teraz ja się poddam pierwszy.
Fajny kawałek. Ja się poddaję, jeśli chodzi o zagraniczne, się poddaję. Ja rzadko który...
Przypominam, że za naszych czasów język obowiązkowy w szkołach to był rosyjski.
Tak.
Jak wariutorka po ruski.
Nie mam pojęcia, kto to był. To by do Zuzi trochę pasowało, choć mam wrażenie, że nawet może bardziej do mojego syna niż Zuzi, jak mam być szczery. Taki klimat.
Nie wiem, co to było.
Pierwszy raz to usłyszałem.
Ale fajna taka rockowa nuta.
Nie wiem czemu.
Fajne, jakaś amerykańska.
I bardzo ubolewaliśmy nad tym, ubolewałem, ubolewam, że Kuba i śpiewa, i słucha w języku, którym ja nie rozumiem, co on.
Nie, ale to też do Kuby pasuje.
Co on słyszy?
Antek czy nie Antek?
Nie.
Nie.
Nie, Antek.
Nie jest ona piosenką żadnej z naszych dziewczyn.
Raczej nie.
Też może być Kuby.
Ale nawet nie kojarzę, co to, co to za zespół, co to za piosenkarka.
Ale nie kojarzę.
Jeszcze nie będę tutaj obstawiał, czy to jest jej ulubiony kawałek, czy nie.
Z dumą stwierdzam, że też tego nie słuchałem i nie słyszałem.
Słyszałem, na pewno słyszałem, ale nie wiem, kto to jest.
Tytuł to Good For You, jest to Olivia Rodrigo.
Okej.
Nie słyszałem.
Gdyby to była Oliwka Brazil, to tak. Ale.
Piosenkarkę gdzieś tam, gdzieś może się kojarzyć.
Nie, nie, ja w ogóle.
Znaczy w sensie nazwisko może mogę kojarzyć, ale nic poza tym.
Żywiołowa, skoczna, z fajnym bitem, fajną gitarą. Nie, super. Numer fajny.
Riding on a tractor, lean all in my bladder, cheated on my babe. My life is a movie, bull riding in boobies. Can't nobody tell me nothing. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna
Hat down, cross town, living like a rock star, spend a lot of money.
Kojarzę piosenkę, ale też nie wiem, kto to. Kompletnie.
To mogłaby być moja piosenka.
Dobra, to jest pierwszy, to jest pierwszy typ, że to może być Antka.
Super kawałek. Tak, ale dokładnie, o tym samym pomyślałam, ale muszę posłuchać piątej.
Piątej.
Jak wszedł ten motyw z tym horsem, to stwierdziłem, że gdzieś to słyszałem.
Tytuł Tell Me.
O.
Nie mam niestety znowu pojęcia, kto to jest. Już aż mi głupio. Ale na pewno to nie jest numer mojej córki.
Ja tutaj pod Wiktorię bym chyba.
Tak.
Już od razu?
Lina Old Town Road. Lina and ten Cyrus.
Ale słuchaj dalej.
Nawet ostatnio w czasie, może nie ostatnio, ale na jakimś ostatnim spotkaniu świątecznym słuchaliśmy tego zespołu.
Czyli może być Kuby.
Ale to puszczał szwagier.
A. No.
Mój szwagier.
Nie wiem, nie znam wykonawcy.
Ale znaczy znam ten utwór, ale kompletnie nie mam tego pojęcia.
A nie, no, Utwór tak, zdecydowanie, ale nie pokuszę się o strzał.
Świetny jest. Któż to, Aniu, któż to?
Jest to Lil Nas X z Billy Ray Cyrus, czyli tatą Miley Cyrus, i tytuł piosenki to Old Town Road.
Okej.
Okej, w życiu nie wiedział.
To ekstra, to w ogóle o nich nie myślałem.
Nie no, znam piosenkę i to jest piosenka Wiktorii.
Już nie musimy?
No oczywiście, że tak. No.
Pytanie, czy Kubson, czy nie Kubson?
Na tą chwilę nie.
Poczekamy na ostatni kawałek.
Tak, to może być pierwszy strzał, że to może być...
ale to powiem przy piątej.
Przy piątej.
Dobra?
Uwielbiam tę piosenkę, mogę jej <laughs> słuchać cały czas, a jakby mi nie było <laughs> wstyd, to bym ją zapętliła i słuchała non-stop.
Możemy powiedzieć, że wszystkie Kubsona to zgadniemy.
Czy ja już mówiłem, że to człowiek renesansu?
Znaczy co, las co ci kupić?
Nie, no w sensie <laughs> zapętliłabym piosenkę.
Ja wolę ten samochód z tego teledysku.
Ale fajny kawałek.
Bardzo fajny.
taki, Ten beat jest tam taki naprawdę fajny. Naprawdę fajny.
Mogę nie słuchać <laughs> dalej innych piosenek.
Kończę 5 lat dzisiaj. Z mamą robimy kanapki.
Ale matę by wziął?
Jadwisia, ja dostanę misia i 3 resoraki. Przyjadą babci. Ja się nie lubię ubierać, wolę pobiegać, no więc biegam nagi. Mama krzyczy, cholera, nie denerwuj teraz, chcę się sam bawić.
To nie Kubson.
Lubię ruskie pierogi, piosenki śpiewam swoimi słowami. Trafi. Mamie
jeszcze nie, jeszcze nie.
Zaraz będzie.
Karabin. Mówią, że się nie da nic zrobić, ale jak się psuje, tato zawsze naprawi. 2000 kosztowało babcie z gumy turbo czerwone Diablo. Patrzę jak tato, zawsze robię to samo.
O, Max Betonu.
Nie ma wolnej miłości.
Fajny numer. Bardzo fajny, fajnie samplowany, fajne teksty.
Krystyna Prońko.
Gdzie tam?
Nie, jak on? To twoja.
To moja.
No.
Martyna.
Martyna Jakubowicz. To ja zawsze je myliłam.
Fajny był ten sample, który wszedł z chyba Prońko, tak? Domy z betonu, to była Prońko.
Martyna Jakubowicz.
Jakubowicz, sorry.
Tą piosenkę napisała na Stegnach, mieszkając.
Na Stegnach.
No dobra, ale to był tylko fit, a...
A ten pan to kto?
Wiem, ale nie powiem.
A tytuł?
Domek z betonu?
Nie.
Bardzo mi się ta piosenka podobała, ale nie mam pojęcia, kto to był.
I to jest bardzo charakterystyczny głos. W ogóle mnie pasuje ten głos w tej chwili do tego, co myślę. Natomiast z Martyną nie wiem, czy nie śpiewał Quebonafide, ale to w ogóle nie ten głos.
Nie wiem, to chyba nie był Mata, nie? Nie, to nie podchodziło. Znaczy tak trochę w podobnym stylu rapował, ale po głosie słychać, że to nie on.
Jak kogoś zawiodłem, to przepraszam, ale sam cierpię.
To jest
Bardzo, bardzo bym się zdziwił, żeby to nie był utwór Antka.
Nie, na pewno.
Bardzo bym się zdziwił.
To jest problem.
To jest to problem.
To jest problem, tak. A ta pani, która śpiewała, to jest, zawsze zapominamy, Jakub...
Martyna Jakubowicz.
Pamiętam, jak chciałem zapamiętać, że to jest problem, kojarzyłem właśnie z Martyną, ale okazuje się, że stres w Dzikim Uchu spowodował, że masakra.
Tylko domy z betonu kojarzę.
Tak, my możemy tę <laughs> tylko o tej jednej części poopowiadać.
Tytuł?
Nie wiem, w domach z betonu? <laughs>
No domy z betonu pewnie.
W domach z betonu.
A tutaj z chłopakami z problemu. Problem.
Aha, problem.
Po pierwsze, nostalgiczny, bo w domach z betonu to
Słuchaliśmy, wychowaliśmy się.
Bardzo lubiłem.
Lubimy Martynkę, no.
Z problemem kiedyś Wiktoria nas zapoznawała. Z niejednym problemem. <laughs> Nie, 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 z zespołem. To absolutnie, to są pomówienia, nie.
Zespół problemów.
Nie, no słaby jestem w polskim rapie, co już udowodniłem w odcinku o polskim <laughs> rapie, więc przepraszam.
Fajne, jak najbardziej polecam i no muszę z problemem sobie poradzić. Ale teksty są fajne i jak najbardziej tak.
Czy jest to Zuzia, czy nie Zuzia?
Według mnie nie.
Nie, to nie jest Kubson.
Nie.
Nie jest to piosenka Wiktorii.
Ani Agnieszki.
Ani Agnieszki.
Pisząc o domach z betonu.
Taką mamy plotkę, ona mieszkała na Stegnach i ponoć ten utwór powstał właśnie tam.
O, to taka ciekawostka Dropsa. Nie wiemy, czy to prawda.
Jest Antka na 120%.
Mam tu rozkminę, bo było 5 utworów i żaden mi tak w 100% pod Zuzię nie podchodzi, może poza tym jednym, który obstawiałem w pewnym momencie, że to może być jej.
Ja tak sobie pomyślę, że Kuba pomyślał, że my tu będziemy, że wybierzemy, to ja stawiam na kwiat jabłoni.
A pan?
<laughs> Myśleniem moim tokiem.
To byłoby za proste.
Dlatego ja tak poszłam tym prostym tropem. A później się okaże.
No to świadczyłoby o tym, że nie wierzy w nas.
Może w ciebie.
To był chyba przedostatni, tak? Czy jeszcze wcześniej?
Trzeci.
Trzeci.
Środkowy.
I co był ten?
To był ten.
A, to jednak.
Good for You, Olivia Rodrigo to piosenka Zuzi wytypowana spośród trzech.
Piosenka Wiktorii to był Old Town Road, a Agnieszki Arctic Monkeys.
Pan Cyrus.
Arctic Monkey bardzo pasowałoby mi pod to, co Kuba gra. Najbliżej tego.
No. Nie
Olivia Rodrigo, Kuba.
Antka rundę na 100%.
Na 100%, tak, tak.
To gratulujemy sobie tak, znajomości ulubionej ścieżki muzycznej naszego syna.
Tak.
Ulubioną piosenką Kubsona z tego zestawienia jest Wzięli, zamknęli mi klub, kwiat jabłoni.
Jest!
Ale chciałam powiedzieć, że Olivia Rodrigo i to Good For You brzmi bardzo podobnie do ulubionego zespołu, jednego z ulubionych zespołów Kubsona, czyli Paramore.
Dlatego
Bardzo podobnie. Także pan nie był wcale daleko.
No to jednak znam choć trochę moją córkę, choć niekoniecznie znam wykonawców tych utworów.
Był na tym koncercie i tak rozmawialiśmy. I nawet byłam troszeczkę zła, że nie powiedział, że idzie i nie kupił nam. Że mógł pomyśleć o mamusi i o tatusiu.
Tak, żeby pójść z nami, ze znajomymi, no na pewno. To świetny pomysł.
Więc nie musiał iść z nami. Mógł nam powiedzieć, że bilety, tak?
Czy mógł nam odstąpić, sam nie iść, tak.
No, Dobra, nie dyskutujemy dalej, bo nie ma sensu.
Dziękujemy.
Czy podoba wam się gust muzyczny uczestników Dzikiego Ucha?
Oczywiście. Bardzo nam się podoba.
Specjalne podziękowania dla następujących patronów: Adam Saczko, Zuzia Kania, Grzegorz Dunikowski, Sławek Waloszek, Paweł Szymański, Michał Wagner, Tomasz Mak. Czy lubicie muzykę, której słucha Antek?
Tak, zdecydowanie.
Jest jakby, ma taki swój gust zupełnie niezależny, ale myślę, że chyba pod kątem tego, co gdzieś tam my słuchamy, też mu się gdzieś tam udzieliło.
Która piosenka z tego zestawienia podoba się najbardziej Państwu?
Mi? Kwiat jabłoni. Rozumiem.
No to ja znowu się będę teraz wymądrzał. Dobrze, nie, Kwiat jabłoni.
Poza tym on ma taką rozpiętość w tym, co on lubi.
Tak, od Elvisa i...
Tak. I on te starocie wszystkie lubi.
Gdyby nie było Arctic Monkeys, to bym obstawiała na Kwiat jabłoni w odniesieniu do Agnieszki.
Ale fajne numery. Bardzo, bardzo przyjemnie mi się ich słuchało.
Zresztą on, może nie chcę powiedzieć, że nas zamęcza, ale tak dosyć często nam wrzuca, tato, taki fajny kawałek teraz wyszedł, żebyś włączyć i posłuchamy.
Tak.
No i co, podoba ci się, czy nie podoba? Tak.
Tak, no generalnie zdarza się tak, nie jest to często, ale zdarza się tak, że razem słuchamy jakichś...
Ale to chyba w podróżach z samochodem, ewentualnie... No kiedy? No?
Przy sprzątaniu.
A, no, to beze mnie.
<laughs>
<laughs>